Dzisiaj chciałem Wam pokazać agregat, który kupiłem jakieś chyba półtorej roku temu. I e, ostatnio sprawdzałem, jakie są teraz ceny tego agregatu. No, ceny poszły prawie trzykrotnie do góry. Ale po co w ogóle o tym mówię? No przede wszystkim tutaj mamy tabliczkę znamionową. Przede, przede wszystkim w kontekście tego, że czasy mamy jakie mamy. Generalnie z powodu wojny mamy problemy z energią pod wszystkimi tak naprawdę względami. E, mogą być zaniki prądu, blackouty i tak dalej. No więc jest to urządzenie, które na pewno w jakiś sposób zabezpieczy mój dom, jeśli chodzi o zasilanie. Oczywiście trzeba mieć zapas jeszcze paliwa do tego. No to, to, to też jak gdyby mam zabezpieczone. Natomiast e, pomimo, że cena wzrosła trzykrotnie prawie, oczywiście podobnych parametrów agregat można kupić za dziesięć dwanaście tysięcy. Ten kupiłem za niecałe osiem. Ale ten konkretny model gdzieś tam znalazłem prawdopodobnie z, z tego powodu, że no większość tych agregatów w tej chwili jedzie na Ukrainę, tak? Ale do czego zmierzam i co chciałem Wam pokazać? Po pierwsze, e, możemy tu podłączyć system automatycznego uruchamiania A T S. Tu jest gniazdo do tego. Po drugie, uruchamiany jest z pilota, jak wiecie, w kontekście tych y, wszystkich filmów dotyczących klimatyzacji. Pilota możemy skopiować. Tu akurat jest pilot radiowy, nie I R. I uruchamiać sobie go zdalnie. Możemy sobie go wpiąć w sieć. Oczywiście tutaj zwracam uwagę, żeby zrobiła to osoba z uprawnieniami i musi być bezwzględnie rozłącznik, jeśli chodzi o sieć. E, czyli taki trójpozycyjny lub w jakiś inny sposób dopuszczony e, rozłącznik, który, który po prostu rozdzieli w momencie zasilania zastępczego źródła energii sieć domową, e, sieć z, od dystrybutora. No i wiadomo, jest tu rozrusznik, trzeba zadbać o to, żeby, żeby stale ten akumulator był naładowany, ewentualnie ten agregat powinien być uruchamiany raz na tydzień po to, żeby sobie pochodził. No i żeby go mieć zawsze sprawnym. Co tu jest jeszcze ciekawe w tym agregacie, no to mianowicie to, że osiemdziesiąt procent energii całkowitej możemy pozyskać na dwieście trzydzieści. Jak widać, tu jest gniazdo trzydzieści dwa ampery, czyli dwa razy większe niż mamy w, w domu. To jest takie inne gniazdo. Ja oczywiście mam do tego dorobioną rozdzielkę z szesnastoamperowego gniazda siłowego na poszczególne obwody dwieście trzydzieści z możliwością wpięcia wtyczki trzydzieści dwa ampery i tak dalej. No i co? Pokażę Wam, jak to, jak to funkcjonuje. Ciekaw jestem, jak Wy tam jesteście zabezpieczeni na te e, ciężkie czasy. Oby nie przyszły, oby ten agregat tylko się kurzył. I tego życzę sobie i Wam. Silnik mamy tutaj wysokoprężny, diesel. Do samego agregatu możemy dołożyć jeszcze wylot spalin. Tak jak widać, tutaj jest rura wydechowa. Pod filmem zamieszczę Wam linki, gdyby ktoś chciał sobie obejrzeć, kupić, poczytać. Myślę, że czas na zakupy teraz nie jest odpowiedni, ale na pewno można się tym tematem zainteresować. To tyle. Do usłyszenia. Cześć.